Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Szelma. Witam was w kolejnym odcinku Odkurzacza, gdzie gramy w Disciples 2 Bunt Elfów. Ostatnio, jak pewnie pamiętacie, zacząłem powolutku oblężenie fortu Korbaha, który jest głównym celem w mojej misji. Olenem przemierzyłem niezmierzone połacie terenu i tłukłem niezmierzoną ilość wrogów.
Elomelio.
No a teraz przyszedł czas dokończyć to, co się zaczęło. Ciebie, Hedliku, zdejmę jako pierwszego. Hua! No, został tylko nowicjusz przykurcz. Tutaj oczywiście Sylfida trochę mi Olena podleczy. Eliksir uzdrowienia, zwój hymnu klanów. O, i rubinka mamy, zwój ochrony przed obrażeniami, sztandar ochrony, kula odnowienia, kula mrozu. Chryste, panie, co on miał? Tutaj mamy krasnoluda z górskich klanów, a tutaj co? Nauczyciel. O, czyli level za pieniążki. No ale na razie zakończmy turę. Tam coś uciekam. Tutaj to miejsce zostało już zbadane. Został ten krasnoludek. Co on ma w swojej armii? Zaraz zobaczymy. Oho, ho, ho. No to nie będzie łatwy rajd. Nie ma co. Podejrzewam, że Olen może nawet zginąć.
Lanta ilun.
No. Najgroźniejszy przeciwnik został załatwiony. Jeżeli chodzi o moc. Także w sumie reszta to już, jakby to powiedzieć, rutyna? Uuu, i centaur nam się wzbił na nowy poziom. Jak fajnie. Dobra, zobaczymy. Nauczycielu, czego mnie możesz nauczyć? Kto ma być wytrenowany?
Olen. Musisz zapłacić 1152 sztuki złota, by wytrenować go do tylko 288 punktów doświadczenia. Tobie ile brakuje do levela? Znacznie więcej. Nie. To mi się nie opłaca w takim razie. Dziękuję panu. Co my tu mamy? Wenusji, własność górskie klany. Kolejna mieścina na naszej drodze. Oczywiście atakujemy. Co my tu mamy? Wielkolud i Krasnal. Zacznijmy od górskiego olbrzyma. Dobra, olbrzym został zanihilowany. Tak samo krasnolud. Zacnie to wygląda. Wenusji należy do nas. Przed nami ostatnie zadanie, a potem koniec z klanami na tych ziemiach. Siły klanów nie mogą się równać z naszymi. Już wkrótce ziemia ta będzie wyzwolona. Maszerujmy dalej. Panie, czuję, że coś się zbliża. Nie będziecie już więcej zabijać. Nigdy więcej. No, oto mamy... To mamy sytuację taką podbramkową troszeczkę. Oleną uciec nie mogę. Że tych by trzeba było trochę tego potłuc. Mam jakiś czar, którym by się udało wspomóc moje wojska. Nie bardzo. Tutaj mam lawinę. Błędnego ognika. Zacznijmy od tych, jako że no w sumie dowodzą. Co niewiele to w sumie dało. Utopmy ich. No i jeszcze trochę na podpalanie straćmy many. Dobra, zakończmy turę. I miejmy nadzieję, że jakoś to będzie. No już Betrezent się chce odnowić. Kurde, maszeruje mi tam do miasta. A niech se maszeruje.
Jestem gotów.
Czy ich jeszcze można stłuc? Jeszcze weźmy rój. Zmniejszymy im obrażenia, które nam będą zadawać.
No i wytłuczmy ich jako pierwszych. Okej. Ty bijesz po 100. Ty bijesz po 90, a ty znowu po 100. No dobra, zacznijmy od ciebie. I tak Olen w trąby dostanie i tak. Zobaczmy, co tu dalej będzie się działo. O, udało się. Się uda! Udało się. Bardzo dobrze. No cóż, Sylfida wszystkiego nie naprawi. Ale i tak jest dobrze. Dobra, teraz możemy się chyba przejść do tych. Z tym będzie cięższa walka. Ale nic. Aj, niech będzie, zaryzykujmy. Ale. Błędnego ognika najpierw puścimy nim. Niech sobie nie myślą. Dobra. Od czcigodnego zacznijmy.
Lanta in Lund.
Aha. Tak żebym sądził. O, dobra. Ten pan już nie zaatakuje. Sylfido, podlecz trochę moich wojowników. Chyba nie. Niedobrze. Niedobrze. Olen traf. To jest! No. Tak, ostatnie leczenie. Uuu, Archont nam się wzbił na nowy poziom. Bardzo fajnie. Dobra. Tutaj jeszcze bym mógł zaatakować ich, ale to za chwilę. Muszę was na kilka sekund przeprosić. No i jestem. Wybaczcie mi proszę tę małą przerwę. Musiałem coś zrobić piętro niżej. No ale wracajmy do gry. Olen jak zwykle nie ma punktów ruchu. A weźmy go przyspieszmy. Przyspieszenie, przyspieszenie, prędkość. No, świetlik, dawaj. Świetlik ruszył, Olen ma 15 punktów ruchu. Dobijemy olbrzyma, ale najpierw, zanim dobijemy olbrzyma. A, nie ma many, nie ma many. Karamba. No nic, spróbujemy tak, na żywca.
Uda się pod warunkiem, że dostanie obie strzały. To jest. Dostał obie strzały. No. Dobra. Wszystko powinno być ok. Teraz czcigodny wojowniku. Czcigodnie sobie pójść do ziemi. Dobra, Sylfido, ostatnie tchnienie. Aj, pięknie, to mi się podoba. Olen zdobył kolejny poziom. Teraz tylko czekać na kolejną turę. Tak, zakończmy to. Ej, Legion niech się panoszy ile chce. Nie jest on już zagrożeniem. Dobra, co my tu mamy? Wiedza tajemna, czytanie z magicznych ksiąg, chorąży, korzystanie ze sztandarów, mądrość tajemna, korzystanie z kul podczas bitwy. Trochę tych kul dostałem, ale nie. Naturalny pancerz, plus 20% do pochłaniania obrażeń. Moc tajemna, korzystanie z talizmanów podczas bitwy, zaawansowane musztrowanie zwiększa liczbę punktów ruchów o 25%. Celność zwiększa o 20% szansę trafienia w czasie ataku dowódcy. Bystry wzrok. Wzrok dowódcy sięgnie dalej przez mgłę wojny. Naturalne uzdrawianie każdego dnia dowódca regeneruje 15% punktów życia. Wytrzymałość dodaje dowódcy 20% punktów życia. I to tyle. Weźmiemy chorążego. Olenie. Tutaj do zadawanych obrażeń. A jeszcze mam jedną chorągwię. 10% mniej obrażeń. A dajmy im do zadawania obrażeń. Dobrze. Jeszcze tutaj mamy księgę ognia. Czy jeszcze jakąś księgę mamy? Nie. Dobra. Czyli tak. Misiu i dwa upiorne wilki. Upiorne wilki przydałoby się łognikiem zanihilować. Przynajmniej troszeczkę.
A któż tutaj jest? Fullrand. Jedna z osób, którą mamy ubić. Tutaj sobie zwerbuję złodzieja. Niech pójdzie na przeszpiega, ale nie, nie teraz.
Elomenil.
Teraz idziemy na misia. Uuu, misiu dobrze machnął. Tutaj w upiornego wilka. Miejmy nadzieję, że nie jest to... A jednak. Postać magiczna, 65 punktów obrażeń. Ale się udało. Żadnych obrażeń nie będzie. Tutaj Sylfida zrobi swoje. A cóż. Misio jest uparty. Nie, żebym miał mu za złe. No i dosyć sporo punktów doświadczenia żeśmy dostali. Tutaj wykorzystamy to, by się nam Olen podleczył.
Liago?
A teraz jego mościu
Z przyjemnością.
wyślijmy szpiega. Co ty tu masz? Weteran, strażnik kuźni, Fullrand, tutaj pustelnik i dwa yeti. Dobra. Odkryjmy drużynę. A nie, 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 nie. Anuluj. Tak, dobra.
O co chodzi?
Olenie, będziesz mógł się nim zająć. O, tego pana trzeba będzie najpierw stłuc. Jak trafi mi Sylfidę, to już po niej. Dobra. Strażnik kuźni zdjęty. Ile ty, panie? 65. A, to jeszcze nie jest tak tragicznie. Jak się uda, to go zdejmę przed atakiem. Bardzo fajnie. Sylfido, rób swoje. No i panie druidko. Na razie. Pozdrów przodków ode mnie. I kolejna bitwa zwycięska. Nie wiem, miał chyba problemy z żołądkiem czy coś. Dobra, zakończmy tą turę. Tutaj niech sobie demony robią co chcą. Mniejsza o to. No i odkrył mi szpiega, no. Tyle było. Dobra, rzućmy błędnego ognika.
Jak wygląda teraz sytuacja? Pustelnik trochę dostał, Yeti też. Dobra, atakujmy. Yeti 30. Pustelnik 73, 30. Dobra. To pustelnika tuczemy. Yeti nam aż tak dużo szkód nie zrobią. A ty przeczekaj. Niech Sylfida trochę podleczy naszych. O, idealnie. Wręcz idealnie. Wszyscy w pełni zdrowi. O, muzyka dla mych uszu i miód na moje oczy. Co to mamy?
Znalazłeś mnie. Z przyjemnością.
Dobra, ciebie też będziemy szpiegować. Wyślij szpiega, tak. Dobra, elegancko. Tutaj mamy tego pana Silgulf. Sigulf. To jest chyba druga osoba, którą mamy tłuc. Kuluret. Kolejne ruiny zostały już splądrowane.
O co chodzi?
Dobra, tnijmy. Tutaj obie jednostki są bliskiego zasięgu, także nieważne kto dostanie. Ha! Boi się! Ma prawo. Tak! Dobra. 100 Managajo, akurat mam tyle. No, świetlik, ruszamy. Dobra, mamy plus 15 punktów ruchu. No, myślę, że to nie stanowi dla nas większego wyzwania. 30. Ach. Nie, co ja zrobiłem? Pośpieszyłem się. Dobra. Miejmy nadzieję, że Archon załatwi sprawę. No, prawie. Ale centaury dokonają reszty. No i kolejna bitwa wygrana. Wybaczcie na sekundkę. No i jestem z powrotem. Normalnie nie dadzą mi dzisiaj spokoju za nic w świecie. Dobra, zakończmy turę.
To już powoli mi usuwają wszelakie rózgi. A niech se usuwają. Fort Korbaha. Mój cel. Gramel. Nie teraz. Dlaczego musiałyście przyjść teraz? Dlaczego nie poczekałeś, aż zniknę? Co? Czy śmierć twego brata zmieniła cię w tchórza? Myślałeś, że będę chciał go pomścić? Ale skąd? Jeszcze mi życie miłe. Jeśli zginę, królowa wygłosi jakieś cholerne kazanie, którym zanudzi na śmierć wszystkich moich krewnych. Nie chcę mieć ich na sumieniu. Przyjemniaczek. Tu nie ma w czym wybierać, krasnoludzie. Wypełniamy wolę Galeana. Zatem w imię kamienia i stali, z której powstała ta warownia, zgniotę wasze czaszki. No, poważny. Tutaj kolejny. Uuu, mają starszego. Na ognika niestety nie mam. Kurczę, no nic. Ale. Mogę im nieco obniżyć atak. Na pewno będzie to przydatne. No i lecimy. Starszy. Starszy 80. Ty, panie, 65. No dobra. Gramy ciebie utłuczemy jako pierwszego. Weźmiemy się za staruszka. Oczywiście on dostanie jako pierwszy. Dobra. Staruszek dostał to, na co zasłużył. Aha, oczywiście, wzmocnij. Na nic to jej. Kurczę, jedna strzała zmarnowana. No nic. Ale ogółem jestem górą. I bardzo mi się to podoba. No i centaur. Znowu. Level up. Elfy zabiły Goblena i Gramela. To już nie ma sensu. Fort Korbach padł. Musimy wycofać się do Falkenheim.
Nareszcie kontrolujemy fort. To umożliwi nam przeprowadzenie natarcia na Falenheim. Powiadomcie Serfisa i Gantiela, że uporaliśmy się ze wszystkim. Doskonale. Już tylko krok dzieli nas od odzyskania Falenheim. Ale musimy mieć się na baczności. Potrzebujemy wskazówek, zanim wyruszymy. Wezwijcie wyrocznie. Wyrocznie? Czy to nie będzie lekkomyślne? Nie możemy sobie pozwolić na jej utratę. Myślisz, że jest elf, który nie oddałby życia w jej obronie? Tu z naszą armią jest bezpieczniejsza niż gdziekolwiek indziej. Musimy być bliżej Galeana, a jej może uda się wyzwolić naszych poległych towarzyszy. Nie ma wyjścia. Gentielu, nie powinieneś się o nią martwić. Lepiej pomóż nam znaleźć sposób na zdobycie twierdzy Falenheim. To jest prawdziwe wyzwanie. Misja została wypełniona. Po śmierci swych najznamienitszych wojowników krasnoludy z fortu Korbaha poczęły uchodzić w kierunku swej fortecy Falenheim. Lecz choć pędziły ile sił w nogach, hordy rozwścieczonych elfów spustoszyły ich szeregi. Kontynuujmy. No i proszę Państwa, kolejna misja za nami, kolejna misja wygrana. Oczywiście przenosimy do kolejnej misji Olena jako dowódcę. Sztandar ochrony sobie pominiemy. Buty podróży, oczywiście. Nieczysty kielich też. Księgę ognia bierzemy. Sztandar siły bierzemy. Kamień runiczny bierzemy. Coś jeszcze mogę wziąć? Nie. Dobra. I czas na misję kolejną. Tak, kontynuujmy.
Elfy parły naprzód, na tereny zamieszkałe przez górskie klany, kierując się wprost do wielkiego miasta krasnoludów, Falenheim. Jednak nad ich losem zawisł cień. Podczas marszu spotykali okaleczone ciała martwych elfów, wskrzeszone nieznaną mocą. Większość uznała, że to dzieło Mortis, lecz część była odmiennego zdania.
Serfis i Geintel ulokowali się w nowym gaju na górskim szczycie, przygotowując się do ostatecznego szturmu. Krasnoludy mogły usłyszeć, jak z tysięcy elfickich gardeł dobywa się okrzyk „Zemsta dla Galeana!”. Wydawało się, że wystarczy jedno słowo wyroczni, a powstrzymywana przez stulecia wściekłość runie na potomków Wotana.
Mam ciekawe pierwsze zadanie. Odnaleźć wyrocznię. Zobaczymy. Rozpocznijmy grę. Przygotowujcie wojsko. Właśnie dowiedziałem się o przybyciu wyroczni, ale jej orszak został otoczony przez wroga. Musimy im pomóc, zanim znajdziemy ich na południe od miasta. Przyłączę się do poszukiwań. Musimy zapewnić jej bezpieczeństwo. Jeśli utracimy wyrocznię, to będzie koniec naszego przymierza. Zgadzam się. Lecz zdumiewa mnie twój entuzjazm, Geintielu. Nie mówię nie, lecz myślę, że drugą grupę bym... Lecz wyślę drugą grupę, by wam towarzyszyła. W porządku. Pospieszmy się, jeśli nie chcemy, by wyrocznia znalazła się w ogniu walki. Nie ma czasu do stracenia. No i tak mamy kolejną misję rozpoczętą. Zobaczmy, co tam w stolicy słychać. Stolica, jak widać, pusta. Zobaczymy, co nam w budowlach. Mamy ostatni budynek dla łuczników. Tutaj już mamy wszystko od dłuższego czasu. Dobra, jak zwykle zacznijmy od wzniesienia budowli dla jednostek walczących w zwarciu. I ekran armii, zobaczmy. Mamy Olena. Oczywiście przenosimy wyrocznie i centaura do nich. Następny centaur, zwiadowca i adept. Dobra, oczywiście wrzucamy wszystko, co mamy w naszej stolicy.
Księga jeszcze nie jest dostępna. Dobra. No i możemy wyruszać. Tutaj już na nas czeka Imperium. Ale to nic. Cóż, kochani, jesteśmy poza miastem, ale na dzisiaj skończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, dajcie lajka, nie zapomnijcie proszę także o komentarzu. Życzę wam miłego dnia i na razie!